Tak. Jestem siostra Wirgilia, karmelitanka z Dimako i tu jesteśmy w klasie, która została też zbudowana przez dobrodziejów z Maitri, za którą bardzo dziękujemy. Jest tu dużo dzieci, 17 w najmłodszej sekcji. Następna klasa może gdzieś około 40 dzieci też mieści. Bardzo dziękujemy. To jest wielka dla nas pomoc.
Jestem siostra Agnieszka, karmelitanka z Dimako. Maitri, dziękuję za leki i za plaki słoneczne. Wesołych świąt.